Nie trzeba na to przecież forsy, by oddać się miłości smakom. Buba, skarbeńku mój najdroższy, trzaśnij poemę dla mnie jaką. Wiosna, zielenią się zagony i serca tak pikają ślicznie. Bądź jak Julietta ma z Werony. Tak kocham dziewki zagraniczne. Inaczej żyłka ci pierdyknie i będzie koniec tej miłości. Ja, twój Romeło. Czyż nie piknie? Durny Trypućko niech zazdrości. Otwórzmy taki wyznań salon i niech nam miłość 100 lat żyje. Balbinę zedmie też jak balon, gdy Nervosolu się opije.